Cześć! Witam wszystkich na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena. Dzisiaj taki szybciutki odcinek, jest poranek w sobotę. Mamy szybką akcję, jedziemy do Trzebini. To fajny, ciekawy eksponat. No był weekend, więc nie chciałem zawracać tutaj gitary Leszkowi, Heniowi oraz Kamilowi, więc postanowiłem wyskoczyć z samego rana, nagrać troszeczkę. Oczywiście z telefonu, nie mam żadnych mikrofonów, więc mam nadzieję, że wybaczycie, że będzie wszystko dobrze słychać. No i zobaczycie, po co jedziemy. Właśnie przyjechałem do zaprzyjaźnionej firmy, muszę pożyczyć od nich busa, takiego blaszaka. Idę szybko po kluczyki i startuję, bo jestem umówiony na 11 w Trzebini. No już jestem na miejscu. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne, klimatyczne miejsce. No coś pięknego. I tam widać tą rzecz, po którą przyjechaliśmy, czyli ten samochód, po który przyjechaliśmy. No i dawaj się obrócimy.
No nie, więc więcej.
Heniu, jak tam? Jeżeli ktoś z Was kojarzy norki, motory Dwany, to mają identyczne rozwiązanie. Też w kabinie masz i pociągasz, nie? To akurat świeca jest teraz wykręcona.
ML to jest minister Leszek.
Dobre, dobre.
No, to będzie nowa fura ministra na rajd Koguta. Minister Leszek. Jest dobrze?
No nie.
Ale wszystko działa, bo to jest gaz, hamulec, hamulec jest na linki, no i tutaj sprzęgło. No wszystko działa. Kierunkowskazy, przełącznik.
Uwaga! Stop! Poszły konie po betonie.
No ale zobaczcie, jak tutaj pięknie warsztat, bo to o to chodzi, że człowiek, który zbudował ten samochód, czy skonstruował samemu, no musiał być techniczną osobą. I zobaczcie, jakie tutaj ma maszyny, ile ma tutaj narzędzi. I tak to wygląda. Tu widzę jakiś kompresor taki duży, ogromny. No, a tu jest samochód, który za chwileczkę zapakujemy. Przepiękny, zawieziemy go do Oławy. Więcej o nim opowiemy.
I też robił to wszystko ręcznie, klepał z blach aluminiowych później. Wiem, że teść odbywał jakieś małe podróże po mieście, ale to było kilka lat temu, bo to było w latach 70. było robione, więc to już jest ma pół wieku, 40 parę lat, jak to się...
A pani pamięta, jak budował teść właśnie ten samochód?
Znaczy jak przychodziłam, to przecież nie patrzyłam mu na ręce, no to jak była pogoda, no to widziałam, że tam klepał z tych blach aluminiowych.
Mhm.
A później już nie śledziłam tego, bo ja miałam małe dziecko, więc raczej byłam i pracowałam zawodowo jeszcze, no więc zajmowałam się innymi rzeczami, ale później mąż to do garażu schował, a później z powrotem tu przywiózł na miejsce, skąd się to, gdzie to powstało, ten niemowlę <laughs> samochodowe.
Zajmowała się pani domem.
Ale jeździł tym samochodzikiem?
Jeździł, bo jest na liczniku.
Niecałe 300 kilometrów nabite.
Ja tam nie chodziłam do środka.
200, 280 parę.
Kilometrów.
Czyli 300 km musiał przejechać.
Tak, 300 kilometrów gdzieś to autko zrobiło tu po miejscowości, po sąsiednich wioskach.
On tak po prostu, to jest jednoosobówka, więc on sobie tam tak po mieście, to się jeździło wtedy na kartę rowerową, to nie trzeba.
No to by się wszystko pokrywało, tak jak pani mówi, że teściu jeździł na kartę motorowerową, gdyż tu jest zaaplikowany silnik Simsona, a Simson, jak wiemy, ma pojemność 50, więc to by się zgadzało, że takie pojazdy mogły się poruszać na kartę motorowerową czy ówcześnie na dowóz.
No. Tak. Czyli się, według przepisów generalnie to jest rowerowo.
Cześć widzowie, witamy serdecznie na naszym kanale z Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie.
Dzisiaj mamy taki odcinek jubileuszowy, ponieważ z okazji 35 tysięcy subskrypcji postanowiliśmy pokazać Wam najnowszy nabytek do muzeum, czyli polski microcar z lat 70. W ubiegłą sobotę, a więc kilka dni temu, Tomek był osobiście go kupić.
Tak, byłem osobiście. No to właśnie, jeżeli mamy taki jubileuszowy odcinek, to też jest dzięki wam, bo to jest ten zakup był dzięki wam, bo wiecie, że my nie śledzimy tak cały czas ciągle internetu, a wyszło parę dni temu ogłoszenie na grupie, taki Michał, przyjaciel, taki człowiek, który pomaga pani Teresie. Pani Teresa to jest właścicielka tego samochodu była. No, nie chciała wystąpić za bardzo, bo jest skromną osobą, nie chciała wystąpić, bo też chciałem nagrać tam na miejscu, Kamil, ale się nie udało. No i z Michałem się skontaktowaliśmy, no bo właśnie, bo Michał dał wtedy ogłoszenie na grupę. Nie wiem, czy też to widziałeś, bo każdy ci chyba też wysyłał, nie?
Tak. Mi bardzo dużo osób w ogóle wysyłało i na Instagramie, i na Facebooku, i na YouTubie pisali w komentarzach, że jest takie auto na sprzedaż. No i wszyscy proponowaliście, żeby znalazło się ono w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. No i udało się połączyć te 35 tysięcy subskrypcji i możliwość kupna tego samochodu. I dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście na przykład zobaczyć taką całą serię z uruchomienia tego samochodu, bo zdaje się, że wyście go nie odpalali.
Nie, my go nie odpalaliśmy, wyciągnęliśmy go tylko z garażu. W ogóle ten cały garaż, ja tam tylko tak poprosiłem, czy mogę nagrać takie przebitki, więc tam włączysz te przebitki, więc cały ten garaż był bardzo klimatyczny. To w ogóle była miejscowość Trzebinia. Takie otwieraliśmy takie drewniane drzwi, a w ogóle to było w samym centrum. To było jakieś 200 metrów od Urzędu Miasta. Ja mówię, kurde, gdzieś to wiesz, to w bloku będzie ten, w piwnicy gdzieś to autko będzie. No ale się okazało, że taki domek był i ja tam podjechałem, już tam pani Teresa na mnie czekała. Pani Teresa to w ogóle jest synową konstruktora i właściciela, bo właścicielem był pan Ludwik. Pan Ludwik go sobie zbudował ten samochód. No i słuchajcie, jak ja tam przyjechałem, no to otworzyliśmy takie drewniane drzwi i pokazał się bardzo ciekawy, klimatyczny warsztat. Okazało się, że w tym warsztacie wiele, no była tam frezarka powiedzmy profesjonalna, jakaś tam oryginalna z lat 70. czy 60., ale wszystkie urządzenia. Na przykład widziałem tam kompresor, który jest w ogóle własnoręcznie zrobiony i w ogóle z grzejników, taki wiesz, jak te grzejniki rurowe, to były w ogóle, wiesz, pojemniki na powietrze, więc naprawdę To musiał być taka złota rączka osoba, no i to widać efekt jego pracy, jego pomysłów, jego zaangażowania i naprawdę, naprawdę coś ciekawego stworzył. Bardzo leciutki pojazd. My to normalnie
Tak, jego można
we dwóch zapakowaliśmy, żeby go włożyć, bo w ogóle też historia była taka pana Ludwika, że pan Ludwik nie miał prawa jazdy. I on jeździł całe życie na rowerze. Ale wiesz, już gdzieś tam nie chciał już tym rowerem non-stop jeździć, chciał coś takiego, żeby po prostu było z daszkiem wygodne i zaczął sobie po prostu klepać, nie?
wygodniej. Mhm.
Klepać, robić sobie auto, jakieś proporcje sobie wymyślił, ale te proporcje nie są jakieś takie złe. Wszystko naprawdę tu pasuje, tak? Ja zmierzyłem go mniej więcej, on ma tutaj 1,5 metra długości, czyli tam, znaczy 1,60 m parę, więc on jest powiedzmy połowa malucha, więc można powiedzieć, że coś takiego w skali 1 do 2, jest jednoosobowy, z silnikiem w środku, też jest ciekawe, pewnie tam huk musi być niezły. No i też widzę wymuszone powietrze od chłodzenia, które leci całe na siedzenie, czyli na przykład on w zimie, to teraz jest zima, to zaraz Kamil jak odpalimy, to sprawdzimy.
To będzie tak.
W ogóle zawołamy zaraz pana Leszka, zobaczymy jakie on będzie tutaj miał opinie i wrażenia na temat tego samochodu, co on powie. Ja jestem zafascynowany, naprawdę. I ta cała historia pani Teresy, jak pani Teresa, to nie było tak, że ja przyjechałem, słuchaj, ja się w ogóle śpieszyłem, bo Andrzejki, nie? <laughs> Chciałem pojechać i wrócić jak najszybciej, ale okazało się, że no pani Teresa była tak rozmowna, że tak, upiekła takie budyniowe ciasto, bardzo pyszne, to już tam zjadłem dwa kawałki, zaprosiła mnie tam do środka, więc tam posiedziałem, całą historię, wiesz, opowiadała, no naprawdę o wszystkim. Chciała tak się po prostu wygadać. Bardzo się cieszyła, że samochód trafi do muzeum, że jedzie do muzeum. Ja tam obiecałem, że oczywiście, wiesz, fajnie go wyeksponujemy. Chciałbym napisać też tabliczkę, imię i nazwisko osoby, która to zrobiła.
Mhm. Tak.
Generalnie w naszym muzeum, to zresztą wiesz, tych eksponatów trochę mamy takich samoróbek, to już jest powiedzmy z 10, ale to też widzę, zauważyłem, patrz, jak pojechaliśmy na targi tym naszym motocyklem, dieslem albo tym silnikiem wirnikowym, polski quad, wszystkim się podobało i właśnie dlatego pomyślałem sobie, że ten samochód też na pewno wam się spodoba.
Samoróbek. Tak, polski quad też robił furorę. Mhm.
Oczywiście pewnie ktoś powie, że co to w ogóle jest, jak to ma wyglądać, ale to nie chodzi o to, to chodziło o to, że mieliśmy kiedyś ciężkie czasy, każdy musiał sobie radzić, tak? Ja cały czas przypominam, jak mój tato, jak tamte czasy, wiesz, dom budował 8 lat, nie było tak jak teraz, ale żeby zbudować dom, to musiał wszystko sobie sam zrobić, tak?
No, na wszystkim się znać.
Później w tym domu, wiesz, błazerię, bo to wiesz, była moda, my kończyliśmy dom na początku lat 80., była moda, wiesz, na błazerię, to tato musiał najpierw zrobić maszyny do wykonania tej błazerii, wiesz, jakąś frezareczkę pionową, jakieś tam grubościówkę, wszystko ręcznie, wszystko wykonał sam, po to, żeby zrobić błazerię w domu, nie?
Mhm. Mhm. Bazerię.
No i oczywiście cały dom w błazerii, nie?
No, to tam mama teraz mieszka. No ale no, <clears throat> masz rodziny, ale no mówię, tutaj jest naprawdę zrobione z pomysłem. Nawet, słuchajcie, te szyby boczne są na korbki otwierane i te wszystkie tutaj zameczki, wszystko tutaj po prostu działa. Gdzieś tam,
Ale poczekaj, a może przejdźmy od początku, bo tak, światła przednie, motorower.
no to motorower, tak? Motorower. Ja myślę, że to jest komar.
Mhm.
Myślę, że to jest komar i koła chyba też powinny być komar. Chociaż one są troszeczkę mniejsze. Nie wiem, czy taki może Romet Kadet, coś takiego, ale tutaj jest wielkość, więc ja bym tutaj uznał, że to jest Romet Kadet. Tutaj w ogóle ta piasta to była też toczona nowa, bo ona tutaj nie jest oryginalna, więc powiedzmy tutaj trzeba było coś dopasować. Te zwrotnice wyglądają jak od malucha, ale one są jakieś takie bardzo cienkie, jakby mniejsze niż maluch. No i jakieś tutaj widać pióro resorowe. No coś podobnego od malucha, tylko że maluch ma ciut to wszystko takie masywniejsze, ale tutaj takie no delikatne, nie wiem, czy to było odwzorowane od maluszka i samemu wykonane, no ale a może tak być.
Bo ten pas przedni z tym przełamaniem i kształt maski, no to maluch.
No podobny do malucha.
Podobno do malucha to jest, tak. To jest takie wzór.
A otwiera się jak w Skodzie 105S.
A otwiera się na bok jak w Skodzie, tak.
No zobacz, fortepian, tak? <laughs> Tutaj mamy fortepian. No ale masz tutaj układ kierowniczy od malucha wygląda, nie?
Mhm.
Wygląda od malucha. Lampki, no to mówiliśmy, że już od komara. Tutaj jest miejsce na akumulator.
6-woltowy.
Zobacz, jakie tutaj, jaki zameczek. Taki mikroskopijny.
No to jest wszystko takie filigranowe.
Ale Kamil, to jest wszystko robione ręcznie.
Mój kolega Michał nie zostawił suba na kanale i zobaczcie, co James z nim zrobił.
Nie bądź jak ja, zostaw suba.
Wszędzie, wszędzie nity, nie?
Tu są nity.
No, wiadomo, no nie było kiedyś technologii, żeby to spawać, aluminium teraz można sobie wyspawać, ale kiedyś tego nie było.
Tu też wszędzie.
No i to wszystko, wiesz, wszystko działa. Wszystkie zamknięcia, tu mamy wycieraczkę jeszcze. Te, wiesz, te rynienki, no to tak powiedzmy podobne do Fiata 126, nie?
I to też klepane młoteczkiem.
To też klepane. To młoteczkiem na kopycie, wiesz, ile to jest klepania? Żeby te wszystkie łuki, to wszystko jest zgrane.
Zgrane jest, no.
Wszystko pasuje. I tutaj Kamil nie ma żadnej szpachli. Ja tu nie znalazłem na przykład szpachli na tym samochodzie. Wszystko jest tak po prostu, wiesz, wylutowane, zeszlifowane. W niektórych miejscach widać pęknięcia łączeń.
No i pod spodem jest gołe aluminium.
Tak, to jest gołe aluminium. Ale zobacz, ile wgnieceń ma tutaj, tak? Czyli to wszystko młoteczkiem, wiesz, nastukane to było 1000 stuknięć młoteczkiem.
Mhm.
Tak samo na dachu.
No jestem <laughs> ciekawy, co tam, jak się to Leszkowi będzie podobało ten samochód. A w ogóle jak byliśmy tam na miejscu, to pomagał nam Michał i Tomek. To są tam przyjaciele pani Teresy, znajomi pani Teresy.
Mhm.
No i wiesz, ja mówię, dobra, to bo ja pojechałem busem, miałem tam dwie deski, ja mówię, to dawaj, ja rozkładam deski. Mówię, nie, panie Tomku, nie. Ty, oni to chwycili, bo oni kilka razy w tym garażu to przenosili, nie?
Przynosili.
Chwycili, wiesz, z przodu, z tyłu i bez problemu to ogarnęli, nie?
Bo on stówki chyba nie waży. Może nie, może waży 100 kilo.
Nie, no waży, dawaj, chodź zobaczymy.
Waży?
Chodź, ty ocenisz. Przód jest lżejszy.
To ty idź naprzód.
Tak, bo ja starszy, tak?
Bo wyższy rango. No nie, więc więcej.
No i dawaj się obrócimy. Heniu, jak tam? No dobra. Czyli co? No dobra, no to stówkę waży. Może 110, no.
No.
Może 110.
120 będzie.
120, no.
Dobrze, no to mnie trochę zszokowało, nie? Ale dobra. I w środku mamy silniczek Simsona. Panie operatorze,
Zapraszamy.
zapraszamy z tej strony. I tak, odpala się ten silnik, będąc...
Będąc Kamil w kabinie, tutaj mamy jak gdyby drążek do odpalania. I jeżeli ktoś z Was kojarzy norki, motory Dwany, to mają identyczne rozwiązanie. Też w kabinie masz i pociągasz, nie? To akurat świeca jest teraz wykręcona. No i kierownica od maluszka tutaj widać, lub od Fiata 500, ale wszystko działa, bo to jest gaz, hamulec, hamulec jest na linki, no i tutaj sprzęgło, no wszystko działa. Kierunkowskazy, przełącznik, zobaczcie, też działający. No i tutaj od świateł i od klaksonu, włączniki, przełączniki.
A tam z tyłu jest ręczny?
Tak, tu z tyłu jest ręczny. Trochę coś lekko trzyma, ale tak nie hamuje mocno, więc tutaj do poprawy mamy ręczny. No i słuchajcie, no i siedzenie, tak? Siedzenie podnoszone. Ale z czego jest to siedzenie, kurde? To jest też ręcznie robione. Kamil. Widzowie. No zobacz, ta blaszka, na przykład ten ceowniczek tutaj, to widać, że on jest wygięty, zrobiony ręcznie. Bo jest też, widać takie, wiesz, od młotka odbicia.
Tak.
Ta prowadnica, bo to oczywiście siedzenie się przesuwa przód, tył. Ta prowadnica też, no może tutaj ciężko byłoby taką wykonać, no ale rureczki to widać też pilniczkiem doszlifowane, więc te rureczki, wzmocnienie siedzenia jest widać, że jest zrobione ręcznie. No i tutaj pasy, no ciekawa naprawdę konstrukcja, no jak na tamte czasy ktoś sobie po prostu wymyślił zbudować, żeby zbudować taki samochód i sobie zrobił, nie? I sobie jeździł. Zbiorniczek na paliwo, widzisz? Dobra, już mamy. Zbiorniczek na paliwo jest też z Rometa Kadeta. Także tutaj można powiedzieć, że koła faktycznie mogły być z Rometa Kadeta, no i tutaj zbiorniczek paliwa. Tylne lampy widzimy od syrenki. <laughs> Zobacz tutaj.
<laughs> Normalnie otwierasz sobie szybkę na korbkę. Tutaj masz zamykanie, otwieranie, zamek.
A tutaj?
A tu jest otwieranie tego. Widzisz zamek? Otwieranie drzwi.
Aha, otwieranie drzwi.
No tak jest znów w Trabancie, w Wartburgu, nie? Też tak masz. Czyli po prostu pomysły z różnych samochodów. Co zobaczył gdzieś na parkingu albo jakichś znajomych sąsiadów w samochodzie, to tak sobie skonstruował.
Podpatrzył i zrobił. No, super.
Mówiłem ci, Kamil, te tylne ML, co to oznacza? No to tak, tutaj mamy dwie literki M i L. L to znaczy od imienia pana Ludwika, M od nazwiska, ale pani Tereska prosiła, żeby nie podawać nazwiska.
ML to jest minister Leszek.
Dobre, dobre.
No, to będzie nowa fura ministra na rajd Koguta. Minister Leszek.
A i co to jest jeszcze też ciekawe, Kamil? Tutaj masz, zobacz, napęd masz tylko na prawe tylne koło z łańcucha i tutaj nie masz, nie potrzebowałeś mechanizmu różnicowego, generalnie nie masz osi z tyłu żadnej, tylko masz na wahaczu każde koło osobno.
Na prawe tylne koło. Ale nie ma osi z tyłu?
No nie ma, masz takie wahaczowe, no jak w maluchu, bez półosi, nie?
Mhm.
Bez półosi. No i to jedno koło napędzało cały samochód, całość, nie?
Całość.
To był tak maksymalnie prosty samochód, maksymalnie odchudzony, tak? No bo też ten silnik musiał ciągnąć, ale on chyba da rady.
No dawać radę, nie?
No bo jak on waży 120 kg, no to takiego, wiesz, komarek też nam waży troszeczkę, nie?
No.
Wcale nie jest lekki. Myślisz, że przyszedł czas, żeby już pana Leszka zawołać?
<laughs> Myślę, że tak. Panie Leszku!
Tak? Słucham.
Zapraszamy, bo jest sprawa do pana, bo okazuje się, że pan chyba tutaj auto w Polsce zostawił.
Ja?
No, no chodź zobacz.
No idę, idę.
A co ty nic nie mówiłeś? Czemu ty nam wcześniej nic nie mówiłeś?
Ja? No bo nie, po prostu niespodzianka, nie?
Chodź, ja ci pokażę niespodziankę.
No, słucham.
ML.
Minister Leszek, no.
Proszę bardzo.
Nie da się ukryć.
No swoje zawsze pozna.
No ciekawe.
Co ty o tym sądzisz?
No jest.
No bo te dziki, te wszystkie konstrukcje i tak dalej, to mówiłeś, że były widoczne w tych twoich rejonach, w twoich miejscowościach.
Tak, tak. No nie, to jest po prostu miniaturka malucha na wygląd.
Bo ta tylna szybka, nie? Też taka jakby z maluszka, w sensie kształtem przypomina.
No to jest... Nie, ale po prostu... No, nie, no troszkę za wysoka i za krótka jest, nie? Coś z taki kawałek.
Nie, no tak, bo to jest wiesz, to jest...
Nie, no to jest, no.
No to nie może być większa, nie?
Ale że, no nie, ale że kształtem przypomina.
No ciekawy pojazd jest. Napęd na jedno koło, mechanizm różnicowy zablokowany. W środku musi być bardzo, bardzo ciepło, a i bardzo głośno.
Trzeba koreczki mieć do uszu, żeby tego.
No ale tutaj zobacz, jak zrobili, popatrz. Jak w Ferrari. Masz wlot powietrza do silnika w drzwiach.
Tak.
Ale też zobacz, jak już tutaj pokazujesz, Kamil. Zobacz, <laughs> jaka jest krawędź, linia. To wszystko idzie w jednym ciągu. Wiesz, tu masz kąt od przedniej maski i to już idzie tak przez całą długość.
Mhm.
No ładne, ładne.
Wszystko jest spasowane. Wszystkie, powiedzmy, tu krawędzie, szczeliny, wszystko pasuje. I tak samo jak tutaj zobaczycie też drzwi, one mają jak gdyby dwie płaszczyzny, bo jest tutaj, powiedzmy,
Węziej.
Tu.
No tu musi być szerzej po prostu na zamek, nie?
jedna szerokość, a tutaj węziej, nie?
Zamek, bo szyby widzę podnoszone są.
Leszek, to wszystko z aluminium jest zrobione. Na kopycie.
No ale czekaj, zobacz. Jak on siedział sobie tutaj, a korbkę od podnoszenia szyby masz tutaj. Aha, to ona jest specjalnie tak, żeby... Popatrz, to jest też ciekawe.
No nie, no nie przeszkadzało.
No, ona jest specjalnie tam, bo tu jest w tym miejscu.
No.
To by tam rękę oparzył albo coś by się wydarzyło, a przesunął sobie do tyłu i ma do tego dobry dostęp, do tej
Nie, no oczywiście. Tak.
No dobra, ale to też ciekawy jestem, jaki ten mechanizm do podnoszenia szyby, z czego to zastosował.
korby.
Czy to ma 2 cm grubości, szerokości, grubości całe drzwi. Zobacz, Kamil, szybka się normalnie otwiera, nawet głęboko. Zobacz, a nawet do samego końca.
To jest też szok, że ona do końca się otwiera.
A pokaż zimny łokieć.
Ja mogę
No. Ale klameczki jakie.
Czekaj.
Jest blokada.
Nie otworzysz.
Nie otworzysz.
Czyli blokada działa.
Działa.
Weź, Kamil, zwolnij blokadę. Ty, ale tobie to pasuje to auto.
No.
No mi tak. I tutaj Leszek jak w Anglii...
Przymierz.
Aparatura z tyłu się zmieści.
Leszek, jak w Anglii byliśmy, to się teraz czuję jak wtedy.
No.
Jakby z tej strony mogę wystawać, kierując autem.
Może byś przymierzył. Może zobaczymy, jak tobie się siedzi. A co ty w ogóle pijesz?
Soczek pomidorowy.
Ty bez soku pomidorowego nie możesz się ruszać.
Muszę, bardzo lubię. Sok pomidorowy przecież.
Ale to właśnie chcieliśmy też widzom bardzo podziękować, bo ten sok pomidorowy parę dni temu po Anglii ktoś nam tutaj przysłał w kartonie. Także my wam też dziękujemy <laughs> za takie przesyłki, bo Lesiu teraz cały czas tylko pije sok.
Tylko sok, tylko sok. Dużo, pewnie, dużo magnezu to, a w tym wieku akurat potrzebny jest.
Ale no miła niespodzianka, dziękujemy.
Nie?
To siadaj, siadaj, przymierz.
Nie od tej strony.
No ale żeby widz widział.
Nic. Nie mówi nic. Czekaj, bo... <laughs> Okej.
Jest dobrze?
No nie.
To czekaj.
Dach trzeba podnieść.
Patrz, sam siebie przyczasnąłem. Dobra, dawaj Lesiu, w prawo i robimy kółko takie honorowe.
Uwaga! Stop!
Jest, dobra, przejdzie. Dawaj, w prawo.
Jedziemy autostopem do dupy i z powrotem. Gdzie szosy biała nić, tam bracie dalej idź. Pip, pip! Poszły konie po betonie.
Ej, hamuje.
Coś tam hamuje.
Hamuje.
Ty, ale tutaj kluczyk jeszcze jest.
Gdzie jest kluczyk?
Powinien być tu.
Tu kluczyk?
Tak. Tu. Ten kluczyk chyba co
Aha, co będzie od bagażnika?
od bagażnika i od tego, a nie ma go, nie?
A zobacz, czy przewody idą tam do niego.
Nie, tu zakryte, zaparte.
Nie ma dojść. A może od bagażnika?
Od bagażnika.
Tak, no.
Idą. Jest tu. Jeszcze mniej więcej. Czy to będzie to?
Kluczyka nigdzie nie ma, nie?
Nie ma.
Oj, niedobrze. No ale trochę to siedzenie za wysokie jest. Musiało być troszkę niższe.
Lesiu, to kabelki odepnij i pokaż, jak to się w wojsku robiło. Chodź.
Słuchaj, bo musimy go odpalić.
No.
Ale potrzebny jest akumulator 6-woltowy, bo dwunastka popali nam.
To zamówimy, no to idziemy zaraz zamówić, nie?
Ale tu nie będą mieli. Ja rozmawiałem, byłem w tym i po prostu może na poniedziałek. Trzeba zobaczyć tu może któryś jeszcze by żył w któryś z tych motorach, nie? Jeżeli jest. Bo te co są, to one już w ogóle nie przyjmują prądu. Jestem. Czy to czasami nie jest kluczyk od Simsona? Jest.
Jest?
Jest trafiony. To siedzenie, widzisz, jest przesuwane. O. No specjalne tak jest. No i tą wajchą.
Stacyjką pokręć kamień.
A co ty, czemu? To musisz trzymać.
A jest tam coś tego?
No światło świeci.
Światła się świecą.
Świecą się.
Czekaj, może gdzieś... Tu masy nie ma na tym.
Tutaj, o ten.
No ale jest przykręcony.
Nie tu, Leszek, bo to jest obudowa, nie wiadomo.
No budowa, no a gdzie dotkniesz? No.
Dawaj, przyciśnij.
No.
Masz?
Dobra, czekaj. No dawaj tu. No to trzeba... Nie ma napięcia.
No i panie Leszku, jakie są plany?
Trudno wyczuć ni kiełbasa. Niestety, pierwszy raz to mam do czynienia z tym, muszę po prostu przejrzeć. No i szukać dalej iskry. Widzowie, zapowiada się dłuższa seria z tym samochodzikiem, bo to dzik mały, samochodzik. Do następnego wejścia.